Cześć, witajcie w kolejnym odcinku FIFA dwadzieścia jeden Road to Glory. No i poniedziałek, a więc e, nagrody za Squad Battles. No, w paczkach dostępne są karty wspaniałe Road to the Final, na czele z Varanem oczywiście. No i czy uda się trafić którąś z tych wspaniałych, dynamicznych kart, zaraz się okaże. Jak zwykle wbita Elita jeden. Niektórzy się dziwią, że chce nam się cisnąć, tak? No ale trzydzieści tysięcy końców piechotą nie chodzi, a do tego dwie mega paczki rzadkich kart, także e, czemu nie? No ale na początek jeszcze paczki te przedsprzedażowe. Zobaczymy, może z nich też coś poleci ciekawego. No i, no i bez ekranów w pierwszej, a wypadnie nam Bellarabi. A to akurat nie najgorzej, bo potrzebny jest tam w S B C, więc powinien się sprzedać. No to lecimy z drugą złotą paczką rzadkich kart. No i co? Czy tutaj trafimy jakieś ekrany? No będą ekrany i to z Ligi Mistrzów, Norwegia, S P O i wszystko. Jasne. Martin Odegaard, osiemdziesiąt trzy. A, nie najgorzej. Zawsze karta z Ligi Mistrzów może się prędzej czy później przydać. No to jesteśmy już przy megapaczkach rzadkich kart za Squad Battles. No i zobaczmy, czy tutaj jakiś walkoucik. No nie, walkoutu nie ma. Są ekrany i to będzie inform. Włochy, napastnik. Ojej, to będzie Mancuso, tak? Tak jest. Eee, no co mam powiedzieć, zawsze inform, tak? Można skwikselować za dziesięć tysięcy. Oczywiście zostawimy, może się przyda do czegoś prędzej czy później. No to druga mega paczka rzadkich kart, szansa na uratowanie tego openingu, no i, no i są tylko ekrany, niestety. Meksyk, napastnik, o, Raul Jimenez. No właśnie wyczytałem, że Meksykanin jest już po operacji, po zabiegach, no miał bardzo groźną kontuzję głowy, no ale czuje się już lepiej, no i e, zamierza wrócić do grania w piłkę, no bo pierwsze informacje były takie, że może już zakończyć karierę. No. Trzymamy kciuki za gracza Wolves, no a poza tym, jak widzicie, tutaj Sansone. O, ale mamy w duplikatach świetny traf.
No, to jest karta, mm, którą mamy w naszym pierwszym składzie, kupioną, no ale sobie zamienimy i pan Mendy trafi jako first owner do naszej drużyny. No a tamtego sprzedamy, no za jakieś tam trzydzieści parę tysięcy podejrzewam. Także to jest traf, jakie lubimy. No to pora na S B C, wyzwanie FUT Freeze. No i tutaj wszystkie złote karty, które wykorzystaliśmy, to duplikaty albo karty niewymienne. No a do tego, jak widzicie, jakiś tam jeszcze brązowy, rzadki Chińczyk. No także bez specjalnych kosztów udało się to zrobić, a nagroda jest całkiem ciekawa teoretycznie. Mała złota paczka rzadkich piłkarzy, czyli to jest pół paczki za pięćdziesiąt tysięcy. Sześć kart złotych, sześć rzadkich. No zobaczymy, czy tutaj trafimy jakiś walkout. No nie, tylko ekrany, ale jakie? Szwajcaria, bramkarz, a, Bürki, tak? Mm. No okej, osiemdziesiąt cztery, chociaż oczywiście otwierając takie paczki zawsze liczy się na coś ciekawszego. No ale niech będzie, przyda się gdzieś tam do przepału. No i pora na ważne mecze. E, tym razem nie robiliśmy ich na live'ach, zrobiłem w poniedziałek. No może to przyniesie szczęście. Zaczynamy od pojedynku Walencja-Sevilla. No i tu, jak widzicie, polecieliśmy z lewej strony graczami z La Liga, na po prawej jakieś tam brązowe karty. Przepalamy to wszystko. Duża złota paczka. No, nagroda za ten segment taka marniutka raczej. Otworzymy paczki tradycyjnie wszystkie na koniec. No to teraz Lille P S G. No i tutaj poleciliśmy w większości graczami z Ligue jeden. No do tego jeszcze jacyś tam gracze z Ligi Portugalskiej. Jak widzicie, jeżeli wykorzystujemy srebrne karty, to tylko niewymienne. No i złota paczka zawodników za ten segment. Otworzymy później. Przenosimy się do Premier League. Chelsea, West Ham, a więc derby Londynu. No i tutaj pewnie mogliście się spodziewać, że wykorzystamy przede wszystkim graczy z Premier League. No i przepalamy to wszystko. No, tu jakiś jeden był wykorzystywany, ale już nie jest potrzebny. Mieszana paczka rzadkich piłkarzy.
No dobra, i ostatni segment, a więc Bayer, Bayern. No wiecie już, że wygrany przez Bawarczyków po dwóch golach kogóż by innego, naszego Roberta Lewandowskiego. No i tu jak widzicie w większości gracze z Bundesligi, dwóch jakichś tam z Ligi Meksykańskiej. Przepalamy paczka piłkarzy Electrum Prime. No a za całość ważnych meczów odbierzemy sobie jeszcze mega paczkę. No, zobaczymy. Może się uda kartę Road to the Final trafić. W tym openingu lecimy najpierw z dużą złotą paczką. No i co? O, jest nawet rzadka złota karta, ale bez ekranów. No a trafimy Marlosa. No fenomenalnie. I no dobra, to może w złotej paczce zawodników będzie trochę lepiej. No, dogra się, dograło. Będzie walkout? Nie będzie. Ekranów też nie ma, a więc jak na razie słabiutko. Gomez z Walencji. No marnie. No to paczka piłkarzy Electrum Prime teraz. No i czekamy, czekamy na jakiś boom E A. Cóż tu będzie? No są ekrany wreszcie. Tylko jakie? Holandia, S P, Barcelona. O, to De Jong będzie. Okej, no karta warta przynajmniej jakoś tam, nie wiem, dwanaście trzynaście tysięcy coinsów. Także o tyle dobrze. No ale liczymy na jeszcze lepsze trafy. Mieszana paczka rzadkich piłkarzy. Może tutaj będzie mm, coś ciekawszego. Może wreszcie jakiś walkout. No nie ma walkoutu, nie ma ekranów znowu. A poleci nam Masip. No tak sobie, żeby nie powiedzieć fatalnie. A może coś się ciekawego jeszcze ukrywa w tej paczce, zobaczmy, ale śmiem wątpić. No, nie no zobaczcie, to są jakieś jaja. Znowu trafiamy w duplikatach Marlosa. No, ile razy może nam Ukrainiec wypaść, no, w jednym openingu. No to ostatnia szansa na coś ciekawego. Lecimy, czy będzie walkout? Nie ma walkoutu. No i nie ma ekranów. Mm, nie no i jej robicie sobie z nas jaja najwyraźniej. No zobaczcie, no to jest pięć paczek otworzyliśmy, trzy razy wypada nam Marlos. No. Bardzo się cieszymy, bardzo lubimy Ukraińca, no ale ja nie wiem, no jaka jest szansa matematyczna, żeby spośród tysięcy kart trzy razy nam wypadał na pięć paczek pan Marlos. No, no tutaj dwóch Polaków rodaków, Bednarek i Błaszczykowski.
No, tutaj jeszcze jakaś paczka kontraktów. Nie, złota paczka, ale jej nie będziemy otwierać, ona nam się przyda później. No i popatrzcie, trzy razy na pięć paczek wypada nam Marlos. O, i Zidane. Trafiliśmy ikonę, no szkoda, że w wersji trenerskiej. Wolelibyśmy trafić inną kartę pana Zidana, no ale jak widać nie jest nam dane w tej Fifie trafić ikonę. No, musimy zadowolić się Zidanem w wersji trenerskiej, no i Marlosem trzy razy. Nie, nie, no ale no sami widzieliście, no to przecież jawnie po prostu E A nam się śmieje w twarz, no eh. Szkoda gadać. No mam nadzieję, że u was lepsze trafy. Ja już w tym odcinku się z wami żegnam. Przypominam o subach, bo niewiele brakuje już do tysiąca. Trzymajcie się. Na razie.